Dobra, to ja dziękuję za ten projekt domu. No i co? I zaraz ruszę z budową, nie?
No to tak jak pan widzi, no.
Dzięki wielkie.
Ja cieszę się jak najbardziej, że się wszystko podoba, tak, że wszystko tak jak miało być.
Tak, jest wszystko ok. Mhm.
Ja uważam, że nie powinno być żadnych problemów, a to taki plan skomplikowany niby, ale też jest taki w miarę prosty, przyziemny. Myślę, że tam budowlańcy raz dwa dadzą sobie radę, żeby to w miarę sprawnie postawić.
O. Damy radę. Damy radę. Ja ze znajomym będziemy to budować, więc ogarniemy to.
Oczywiście liczę na to, że jak już tam postawi się domek, to zaprosi pan na jako kawunię albo seteczkę, albo nawet i literka, no.
Mhm. Pewnie. Nie ma najmniejszego problemu. Dzięki wielkie jeszcze raz.
No, nie ma sprawy, nie ma sprawy.
I w takim razie do zobaczenia.
No, polecać znajomym i w ogóle, bo u mnie tylko takie niskie ceny i dobre domy i szybka realizacja, wszystko.
Do zobaczenia. Dobra. Dobra, super. Super, dobra, ja zmykam.
Jak pan chce, to mogę nawet swoich budowlańców podesłać.
To prześlij pan numer SMS-em w razie czego. Ja tam będę...
Znaczy, proszę pana, wie pan, jest dzisiaj środa, no to oni mają wolne, bo są pijani.
Znaczy, to podeślę pan numer i ja tam może przemyślę to i najwyżej będę się kontaktować do nich.
No dobrze, dobrze, nie ma sprawy.
Super, dzięki wielkie, do zobaczenia.
Do widzenia.
Słuchajcie, widzowie, mam już plan domu. Mam już plan domu, więc jedyne co nam zostaje to zacząć budowę. A to jest w tym odcinku. W tym odcinku zaczynamy wielką budowę mojego domu, słuchajcie. Ja jadę do Jarka, pochwalę się, że mam plany i też potrzebuję, żeby on mnie podwiózł w jedno miejsce na samym początku, a potem <coughs> mam nadzieję, że Jarek ogórka mi użyczy, żeby tym ogórkiem troszeczkę pojeździć i rzeczy pokupować, bo już dzwoniłem, to będą rzeczy z drugiej ręki, nie oszukujmy się, z drugiej ręki, czy to z pierwszej ręki się mówi. No nie będą, nowe będą po prostu używane, ktoś gdzieś tam powystawiał. Czy mi się to przyda? Nie wiem, zobaczymy. Biorę to po prostu, bo jest w korzystnej cenie, a nóż widelec może kiedyś tego, wiecie, użyję. Jarek!
Ty mówisz dosyć. Ja nie chcę teraz kończyć, bardzo proszę. Zatańczmy jeszcze trochę i król imprezy. Teraz
Tu na salon daj adresy, gdzie wódki mają galon, nawet nie wiesz.
Nawet nie wiesz, jak on rozkręca imprezę ten wodzi.
Jak on rozkręca imprezę, ten wodzirej umie tańczyć polonezem.
Ty, a czekaj, a drzwi były otwarte?
Ja... O, poczekaj, mi lampka, ty. Lampka mi myga.
Ty, drzwi były otwarte, ty?
Czekaj, bo mi lampka myga, muszę naprawić, ty. No, już ogarnięta lampka.
No, ale słuchaj, a drzwi były otwarte tutaj w ogóle?
Słuchaj. No czy ja otworzyłem?
A, ty, a czekaj, a słyszałeś ja...
Zatańczmy jeszcze trochę.
Aha, czyli słyszałeś jak tańczyć.
A jak? Słuchaj, chodź do tego. Do poloneza.
A co?
Ja cię potrzebuję dzisiaj trochę.
Zbekałeś się?
Znaczy to też. A masz trochę wolnego czasu.
No, znaczy teraz akurat mam, no później mam sprawy do ogarnięcia, ale...
No i dobra. A czy to już nie masz, bo mi trzeba pomóc.
A co trzeba pomóc?
A to zobaczysz.
Najpierw może mi wytłumaczysz, co trzeba pomóc, a nie.
Nie, ci nie będę tłumaczył, będziemy jeździć ten, rzeczy kupować. Słuchaj, ogórkiem. Ogórkiem z kółko.
Bo on ma pakę, na niego zapakujemy dużo rzeczy. I słuchajcie, bo nie powiedziałem na samym początku, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i komentarz.
No dobra, no to...
Jaki komentarz mogę widzowie zostawić?
Sub dla Koliza.
Napiszcie w komentarzu sub dla Koliza i Dziejusia, a ja przypnę wam serduszko, słuchajcie.
Jest, jest, dziękuję ci za to.
Cieszysz się? A widzisz, bo jestem dobrym kolegą, bo ja wiem, że ty byś tak nigdy nie powiedział.
Dziękuję wszystkim widzom. Nie, ja bym powiedział tak.
Nie, byś powiedział subskrybujcie Koliza, nie subskrybujcie Dziejusia.
A.
Ty.
To super, dziękuję ci za te słowa.
No, to przesiadka.
Co tu, gdzie, po co tu przyjechaliśmy?
Ja tu o.
Co tu się dzieje się? Co ty siadasz do ciężarówki, te?
Dawaj, siadaj do Poloneza.
Co ty robisz? Przecież ty nie masz prawa jazdy.
Załatwione mam wszystko.
A, ty nagrywasz.
Mam. No nagrywam.
No nie będę o tym mówił. Mam polonezem jechać?
Już mam. No, jedziemy tam do mnie, trzeba to wykiprować.
Ale opony piszczą, o skurkowany!
O ty, w lusterku widzę. Będziemy ziemi wysypywać. To już też zapłaciłem, ogarnąłem. Dobrze, my to dobrze żyjemy z tą firmą, nie?
No, powiem ci tak.
No, to akurat plus.
Tylko co, do ziemię teraz, tak?
No, oni policzyli mnie tylko za ziemię.
To będziesz teren równał?
No, trzeba tam podrównać. Za ziemię mi policzyli, a jakby za transport nie, bo powiedział, że jak sam sobie to przewiozę, to za transport nie będzie mi liczył.
A paliwo?
No, powiedział, że to jak biorę tyle ziemi, to w gratisie.
Ty, no to kurde klasa.
No, ale ziemi to nabrałem trochę, powiem ci, tu cała wywrota.
No to już coś zacząłeś ogarniać.
No chłopie, zaraz zobaczysz, co ja tu nakupuję.
W końcu już to.
Ja tam...
Znaczy w końcu szybko w sumie, bo tu działeczka kupiona od razu, kurde.
No albo to nie ma co się, słuchaj, pieniądze są, na co ja mam czekać? No powiedz mi, na co ja mam czekać?
O ja pierdzielę, ile wody ty tu masz, stary!
No mam. A i słuchajcie.
Coś ty tu zrobił za ogrodzenie?
No zrobiłem, właśnie mówię widzom, że poza odcinkiem...
No to ja się zastanawiam, jak ja to... Nie no, wjadę tu jakoś.
Czekaj, tu nie podjeżdżaj.
Ty!
Poza odcinkiem.
Podmokły teren tu masz!
Poza odcinkiem, bo tu jest dół.
Stary!
Poza...
To tu będzie trzeba zasypać, no.
No, poza odcinkiem przejadę, tu nie ma tak grząsko. Poza odcinkiem, słuchajcie, ja tutaj płot postawiłem. Co, kiprować?
Kiepruj, kiepruj, kiepruj. No i to trzeba porozgarniać tylko jeszcze, nie? A łopatę masz?
A jak?
Ty, czekaj, o kurde. O stary. Łopata była, łopaty już nie ma.
Dobra. Już opuszcza się?
No a jak?
Opuszcza, dobra. <coughs> Ty, tej ziemi wyszło, co? Przepraszam was, że ja kaszlę, ale chory jestem.
To nie zbliżaj się do mnie.
Żebym się kurde pochorował. I wiesz, co jest największym plusem tutaj?
Nie no, też trochę kaszlę. No.
Patrz. Chłopie, no, ciężarówkę tu można zawracać na tym. Zobacz.
Nie no, słuchaj, powiem ci, że elegancko dziejuś, no dobrze, że...
Ale tu ziemi wyszło, ty.
Tylko że teraz to ogrodziłeś, kurde, od razu.
No, żeby widzieli, słuchaj, że to moja budowa. Chyba co?
Ty tu wpadła, kurde, łopata wpadła tu.
Żeby ludzie... Nie, no super. Ja właśnie patrzę. O! Jest.
Dobra.
O.
Ty, to może potem to porównamy, co w zasadzie? Czy teraz byśmy porozgarniali?
No tak, nie, no myślę, że później, no tam.
Ty, trzeba jakiegoś takiego kurde koparkę z tym spychem takim, wiesz co chodzi?
Ja wiem, o co ci chodzi, tylko że to ciekawe ile wiesz, ale jaki koszt.
Da się załatwić. Dobra, chodź to odstawimy. To w międzyczasie
Zobacz, ja to zobacz jak szybko rozgarniam, zobacz.
chodź Poloneza na ogórka podmienimy, co? To jest dobry pomysł.
Na co?
Poloneza na ogórka podmienimy. Dobra?
Można, no dobra, spoko.
A dwukółkę byś użyczył?
No użycie, ja nawet mam podpięte to.
O, to chłopie, to idealnie.
A co chcesz jeszcze kupować?
No to zaraz zobaczysz, ja tam podogadywane mówią, że dzisiaj będę przyjeżdżał po to.
Dobra, później to pogarniamy w takim razie.
To połóż gdzieś tam z boku, żeby tu nie wadziła nam.
Ty, tu ja ciągnikiem podjadę, ja to porozgarniam.
Ciągnikiem?
No a co?
A w sumie masz...
Albo spych. Ale to taniej wyjdzie ciągnikiem, tak?
No... Masz ten.
A to... Bo tu patrzę, dół to jest, nie? Bo tu jak woda się zbiera, to jest dół.
Jest. Ale w sumie nie podumałem, że mam przecież ciągnik z turem, który ma ten, który łycha, nie?
Ja mam.
Ty, no to jest dobry pomysł, to trzeba będzie tak ogarnąć.
Ty! Ja mam, kurde, przecież mini ładowarkę, to nie auto sprytniej będzie to pogarniać nawet.
No chłopie, to, ale jestem przygłupkiem, co? Nawet nie pomyślałem o tym, że można tak to zrobić.
No.
Nawet mi to do głowy nie przyszło.
I taniej wyjdzie. Tyle, aby wachę kupić i tyle.
Oczywiście. <clears throat> To ja tu na ciebie czekam.
Dobra, ja już wyjeżdżam.
Pojadę, pojedź pierwszy, ja za tobą odstawię ciężarówkę im na plac.
No to najpierw trzeba ciężarówkę odstawić, bo to widzisz.
No, albo dobra, to już jadę, ty mnie dogonisz przecież.
Leć, leć, zanim, no już ja i tak wyjeżdżam.
Ogórkiem. To potem ja będę kierować, bo ja wiem, gdzie to miejsca tam są.
No dobra, no to ty pokierujesz, no to możesz kierować.
Oj. Wszyscy
Co ja ci szkoduję?
pineski mi powysyłali. On mi mówi, no kolonia 38. Mówię, pania, gdzie to? Wyślij pan pineskę, ja nie będę szukał po internetach. I powysyłali mi.
Lepiej.
A wielce problem jeden miał, ty. To będzie ten pierwszy.
I co? A czego?
Nie, to będzie drugi. No, że jak to ja sobie nie mogę wyszukać, żeby on ma pineskę mi wysyłać. Mówię, chłopie, ale zejdź na ziemię. Ale o co ci chodzi? Jakiś...
Oj, no to jak adres podał, mogłeś sobie szukać.
No ale ja będę szukał, jak pineskę może wysłać. To ja mi się...
Nina, nie wiem, czy tam wapna nie ogarnia jakiegoś, bo widziałem ciągnik stoi.
Ty, możliwe. To ja mam się ten, słuchaj. Ja zajadę od drugiej strony, żeby tu nie cofać.
To zaleć, to ja tu nie będę wierzył, nawet to wyjdziesz tu, nie?
No. No, spoko. Żeby tu, słuchaj, nie cofać, to ja sobie wjadę tędy i po prostu przejadę tam i będzie luksusowo. Myślę, co jeszcze może mi się tutaj przydać.
Dobry rację.
Na teraz jakby, nie?
No teraz, no słuchaj, co ci się najbardziej przyda? Ziemię masz, to trzeba porozmawiać. <coughs> Zobaczymy, czy tam więcej będzie trzeba, nie?
Dobra.
Oprócz ziemi, no co, pustaki, no trzeba powoli myśleć, beton, ale to beton to trzeba będzie załatwić tak o gdzieś.
No. Dobra, daj pokierować.
Trzymaj.
Ej, gaz! Gaz się zaciął. Ja nie wciskam gazu. O, dobra, puścił. Gaz się zaciął, serio, stary. Ja nie robię jaj. Ja nie miałem nogi na tym.
To nie wiem.
Na gazie on jechał do przodu.
Ogórek wie, że czasami tam lubi coś podziałać.
Ja wiem, ale ja lubię ogórka.
Coś się z nim dzieje. Ja lubię, bo on jest fajny, bo na niego można dużo zapakować.
Chociaż jakby się wywalał, to jeszcze bardziej bym go lubiał. A tak to jednak wiesz.
No, jednak sentyment pozostał, kurde.
No, jakiego 3 razy w ciągu jednego odcinka na bok obaliłem.
No.
Ostatnio jakiś wypadek był w ogóle na tym skrzyżowaniu.
Tak, tak.
Coś słyszałeś? Gadali ci coś ten?
Nie.
Na wiosce? A, no to. Znając, że...
Nic nie słyszałem. A gdzie do pierwszego gościa lecimy?
Czyje to jest pole tu?
Moje po prawo.
Dobra.
Ej! Pozwoliłem?
On mówił, że tutaj ma zaprzyjaźnionego tego i żeby po tym polu przejechać.
Ja tu nikogo nie przyjaźnię. To jest moje pole, to jest moja łąka. A ło, ktoś stoi, ty.
O, stoi.
O, dobry. Oj, kojarzę.
Dzień dobry, dzień dobry.
Ja kojarzę. Ja sobie
Dobry.
O.
samochód mam.
Dzień dobry, dzień dobry, witam. Czekaj, zrobię tak.
Coś samochód mam. Ale w ogóle ja sami.
No, dzień dobry, to co, pakować te
Dobry.
Dobry.
paletki, to wszystko?
I pieniądze daj.
A
Zaraz to...
Pieniądze daj.
co do palety, do czego ci potrzebne?
Dobra, trzymaj to stówkę, chłopie.
Dawaj.
Czego ci potrzebne te palety?
Nie wiem, no się może przydadzą. Dawaj.
A ile za to?
O, kurcz.
Ole poszedł, daj, ja to zamontuję.
Weź to wrzuć.
Ile za te palety dałeś?
Za to wszystko stówę.
Ty, to w sumie nie jest źle, to ja bym wziął za stówę, bo to się przyda.
No. A no, do czego? No, nie wiem, czy mi się to przyda, jak się...
Ty, ja nawet i cement, kurde, w workach na paletę wrzucić.
No. No pewnie, wiesz.
Inaczej później ciągnikiem podjedziesz i...
Oj.
A co słychać u was?
Słucham?
Co? A co słychać u was?
Nie rozumiem.
Co słychać u was?
Co słychać? Dobrze, ja budowę zaczynam, wie pan?
Dobrze. Kolega budowę będzie teraz robił.
Więc teraz takie, o.
Chałupę będzie stawiał.
Zakupki, wie pan. Może się przyda, nie?
O.
Trzeba pokupować. Nawet i ognisko zrobić, żeby było z czego.
Ty, fajnie tych palet, kurde.
Fajno, fajno, mówiłem ci, że to. Opa.
Czekaj, tak przypnę.
I tu jeszcze te kantówki.
A ło, to i to!
A to za końcówkę trzeba dopłacić.
A jak? Słucham?
Za końcówkę trzeba dopłacić.
A chłopie, w ogłoszeniu było wszystko.
No weź, dopłać.
Zdjęcie było wstawione i że stówę. Ja tu nie...
Ty, kurde, to takie coś, to ja bym stówę dał, tak szczerze.
No chłopie.
No proszę, no.
To się zawsze coś tam do chałupy nawet i przyda coś porobić.
No, a jak?
Co, dopłacicie 5 zł.
Nie.
Teraz palec se łóżko możesz zrobić do chałupy na początek.
No. Dobra.
Dopłacicie 5 zł.
Dzięki wielkie, paniuśku.
Do
A nie
Rosia.
widzenia!
Do widzenia.
dopłacić nic, nie dopłacić nic.
Ty, ale busa trzeba zamknąć.
Już, myślałem, nie wiedziałem, czy do środka
O.
Proszę.
będziemy pakować to, czy na zewnątrz.
Dobra, to... Ty, tu gościa pole jakieś, ale po łące, dobra, jedź po łące mojej.
Proszę.
Jadę po łące.
Do widzenia!
Do widzenia, bo on mówi, że mu się brama nie otwiera.
Proszę.
Do widzenia, ślepa gienia.
<laughs> Mówi, że mu się brama nie otwiera, żeby tędy przejechać. Nie wiem, co te ludzie z tymi bramami mają.
Ty, no kurde, to zobacz, co to jest za brama.
To nic, tylko...
To się wyrosło pewnie, tu niewyjeżdżane jest.
Możliwe.
Tylko jak to samochodem, kurde?
Ty, ale ja tu... Ja to był ten Leoniarz? To był jakiś jego ojciec? Brat?
Leoniarz, to jest Leoniarz, nie słyszałeś po głosie?
Bo... Powiem ci, że już nie pamiętam dokładnie, nie?
Ja po głosie słyszałem, że to od razu, że to Leoniarz.
Ale no... Ty, ale nie skojarzył mnie. To może i dobrze, słuchaj, znowu by do mnie przychodził i pytał jak Leon. I on chce silnika posłuchać.
Ty, a może by kurde chciał kasę dodatkowo?
Ty, a właśnie, tego Leona to może bym odebrał w końcu z parkingu, co?
On znowu na parkingu jest, tak?
No chyba jo. Tak, no.
No to trzeba będzie tego. Ty gdzie już pójdzie, poszedłbyś załatwić, ja szybko skoczę gdzieś w krzaczki? Bo nie wytrzymam, naprawdę.
No spoko.
A co tu przyjechaliśmy? Po co tu my tu?
To cement.
Czekaj, skoczę szybko w krzaczki, dobra?
Dobra.
Bo nie wyrobię.
Dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To pan...
<clears throat> O. Ja po cement, tak.
A, bo mi tata mówił właśnie.
No, tam 950 zł było w ogłoszeniu.
Że pan mówił, znaczy tata mówił, że pan mi 1000 zł zapłacił.
Ale w ogłoszeniu jest 950.
Ja wiem, ale on powiedział ewidentnie, że trzeba zapłacić 1000.
Znaczy, no to trzymaj, to było ja mam odliczone 950, ja więcej nie mam.
No ale on mi dał 50 zł, żebym ja wydał panu.
A, no dobra. To 50 wezmę, tu dam stówę, no, proszę. I 5 dych dla mnie.
Aha.
No.
Nie, to nie chcę tak.
Dobra, na lody będziesz miał. To słuchaj młody, tu zaraz będzie mój kolega, to trzeba wiesz.
No. Ale to jakiegoś paleciaka czy coś trzeba wam dać?
A masz?
Nie.
No. A we trzech jakbyśmy to dźwigli?
No to się osramy. Znaczy nie, ja nie będę dźwigał, bo nie mogę dźwigać.
A. No to po worku trzeba nosić w takim razie.
Chyba że no nie wiem, może... No albo nawet po...
Dobra. Ja to po worku będę nosił po prostu. I tyle.
Samemu?
No.
No to nie dasz rady.
Dam radę, dobra. Zaraz tu może Jarek jeszcze przyjdzie. Słuchajcie, ja tu po worku to ponoszę i za chwilę się po prostu widzimy. Myślałem, położysz może po worku ponosić, co?
No pomogę.
Dobra, to się bierzemy za robotę. Zobaczcie. Wszystko po jednym.
Udało się.
Czasami po dwa worki żeśmy brali, jak trochę siły naszło, ale...
Ojejku, trzeba klapę zamknąć.
Dobra.
Ty, gdzie już? Poczekaj, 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 poczekaj.
No. <laughs>
Zamykaj, zamykaj.
Mało lat poszedł. Dobra. Siadaj.
Jedź.
Siadaj. Oj, po dwóch kółko to może być ciężko wykręcić, wiesz? Zaraz, jakoś trzeba tu. Opa.
Jedź.
Pa, na styk, idealnie, idealnie, widzę, dobra, ty, ale rower to sprzedamy, czy jak?
Jedź stąd, jedź stąd, bo rower poszedł. <laughs> No jaki?
Mało lat...
Przehandluję, jedź, jedź stąd, kurde.
Jadę, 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 jeszcze w jedno miejsce. Tutaj byśmy tej ziemi może...
A co jeszcze byś Cement jest. Jakieś palety, dranki są. Co jeszcze?
No, jeszcze jedna rzecz. I ty. Może byśmy od razu wzięli ładowareczkę? I tam trochę porozgarniali, co?
No to weźmiemy mało to. Mało to ładowarkę trzeba wziąć i porozgarniamy.
No i dobra. No to zajedziemy do ciebie.
Ogarniemy temacik.
Znaczy najpierw...
A teraz...
<clears throat> Poczekaj, zostawimy rzeczy z tego, z ogórka. Ogórkiem pojedziemy do ciebie, na ładowarce według, przykipruję tu.
No.
Kurde, nie tędy pojechałem, dobra. I trzeba będzie tam porozgarniać po prostu, nie? To Janinę jeszcze się weźmie, żeby nam pomogła.
No to porozgarniamy. No pewnie.
Znaczy ona tam pomoże, no.
Pomoże, a może John Deere'a weźmie.
O, no to by było luksusowo. Mam nadzieję, że się zgodzi. Ja może ciekawe, czy ona teraz jest w domu. Nie, nie będę szpącił. Ja tu zaraz ja za dużo chcę, słuchaj.
Ale to co ty chcesz to wyładować u mnie teraz?
Nie, zaraz zobaczysz. Ja za bardzo narwany jestem, słuchaj, bo już widzę.
No właśnie słyszę, bo ty...
Ja już widzę, stary, jak to będzie dom zaraz stał za tydzień, kumasz? Ale to fajnie, bliziutko.
No a gdzie jeszcze jeden gościu jest?
Usiadłeś obok mnie. Tułoj.
A co tu będziesz kupował od niego?
Tułoj nie, dalej. Tułoj nie, dalej.
A co będziesz kupował?
Zobaczysz zaraz. Stół. Stańmy tak.
To?
Ajax. Dobra. Dzień dobry. Ma tu nikogo? Dzień dobry.
Może gdzieś tu ktoś będzie, poczekaj.
Dzień dobry.
A o, fura jaka stoi.
Dzień dobry, poczekajcie, bo ja byłem w sklepie.
To.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, ile za to było tam w ogłoszeniu?
Oj, czeka pan, ja musiał zobaczyć ze stojaki?
No, 70 zł za dwie, tak?
Nie, ze sztukę.
Siema Łudy.
No jak? Było 70 zł za dwie. Mnie nie był w konia.
No nie gadaj, że to dwie stawiłem za tyle.
7...
No było. Za komplet. A komplet to nie jest jeden, tylko dwa.
Kurde. Dobra, tutaj 80 i weź dwa.
Trzymaj 70, chłopie, ja to biorę i ja nie mam czasu.
Zaraz ci okulary spadną.
Spokojnie mi tu.
<clears throat> Żeby tobie zaraz te rude włosy z bani nie spadły, ty.
Ty kurde ty.
No. Dobra, to ja biorę jedną, ta co tutaj jest i masz 70.
Wiesz co? Ja za 70 nie zbiednieję, ale żeby ci się ten stołek połamał.
Dobra, trzymaj kasę i... A, tu już zabrane. Do widzenia. <clears throat> Ty, Jarek, może na ogórka.
Nie, zmieści się.
Tej rudy się nie dostał. Siodaj.
Dobra, jedziemy.
Trzeba to wypakować teraz.
To co, gdzie na działce?
I... No tak, no gdzie? To nie będziemy tego w tej wtworzyć chyba, co?
No nie no. Dobra, wjeżdżamy.
No. Tutaj trzeba to, o.
Ty, to w tak zwanym międzyczasie mogę polecieć po ładowarkę.
No to leć, no. O, będzie szybciej.
To czekaj. To czekaj, to lecę po ładowarkę, to od razu się tu będzie to...
Dobra. Na przełaj mogłeś.
Ale wy mnie wkurzacie, cholera.
A, ło, zobacz to je.
O. Dobry. Oj.
Co tu się w ogóle dzieje? Od kiedy tu jest płot?
Budowa. No ja ostatnio żem tu zrobił, a co?
Coś tu za gówna nawiódł. I mnie denerwujecie, jeździcie, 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 nikt nawet po mnie nie zajdzie.
Ziemia.
Okej, super, koledzy.
Bo ja widziałem, że Janiny nie ma.
W dupę rąbani.
Nie było Janiny.
Byłam.
W kościele chyba.
W dupę bity, ty.
Ty. Można postawić?
Tyle czasu byłam. I po coś ty mi rzucił? A kto ci robił płot?
Ja sama, kto miał mi robić?
Drogo ci wyszedł taki płot, ja bym u siebie zrobiła taki, bo mój się sypie.
No gdzie? To najtańsza ta siatka z marketu.
Pierun. Ja bym u siebie zrobiła taki nowoczesny.
Bliżej trzeba, no.
Taki nowoczesny.
Robimy stół. Dobra. Jeszcze to trzeba.
Czekaj, bo to będzie zaraz strzał z powyłamywanymi nogami.
Pomoże mi Janina z tym?
Dobry.
Opa. Dobra. Tu jeszcze dwie dranusie. Ach.
Dobry.
Dobry, dobry. A może Janina chciałaby pomóc i wziąć tego? Johandira.
Nie mogę na razie, bo tutaj ustawiam. A co mam pomóc w sensie?
Dobra, ten dobry cement nie zostanie.
No jak to co, Janina, tu trzeba zobaczyć, ile tu kurde wody on ma w tej działce.
No.
Ale ja szufli nie mam takiej.
A. Nie ma i na szufli?
No. No mam tego krokodyla, ale on nie będzie brał ziemi.
Kurde, no to lipa. Dobra, no to trzeba to ładowareczką i tyle. Ale te kantówki to myślałem, że one dłuższe trochę będą.
Oj, tam jakoś no się poogarnia, słuchaj, tu żeby miał widzieć tego spycha, kurde, to by to porozgarniał też.
Janina? Jakoś tak. Opa.
Ale jako tako ty i tym porobi.
No bo dałeś mnie nie w tą stronę, no kurde.
Jako...
Dobra, rób ty.
To trzeba pojedynczo, to dwie osoby się wezmą do roboty, to nie idzie.
No ja robiłam sama, żeś się wpieprzył.
Dobra, to robi Janina. Ja już tu nie będę przeszkadzał. O! To będzie stół. Oj, sorry.
No tak, jak mnie zaczniesz przenosić, to będzie zajebisty stół, nie? Chuj będzie nie stół.
Uspokój się.
Super. Super.
O.
Spokojnie mi się tam.
I tu telewizor postawimy.
O, ja pierdzielę, jaki jest stół, ty!
Ma ktoś telewizor pożyczyć? No i siedzenka. No proszę. Siedzonka mamy, no proszę mnie zostawić.
Ty, gdzie już?
Janina, niechcący to
A czego chcieć
A!
zrobiłem.
więcej? Ty i szałas z tych
A to... Nie! No
A jak?
paleciaków to porobić.
bo ja chciałam to ułożyć, a ty to z tego co? Z siedzenia porobiłeś, tak?
A jak?
A, ty, Dziejuś, to chodź, ja mam jeszcze pomysł.
Chodź, Jarek. No.
Wsiadaj do ogóra.
Ale się proszę nie rządzić moim ogórem.
Dobra. Gdzie jedziemy?
To jest akurat ogór ekipowy, a nie, że twój.
To mój jest!
A kto za niego zapłacił?
Ej, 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 to było w prezencie i mi teraz proszę nie gadać, że to jest ekipowy, bo to jest mój.
Ale to było w prezencie na ekipę. Weź popchnij.
Nie.
Dobra, dobra, idzie, idzie, ale... Ej, jak tu fajnie... Ej, stop, stop, stop.
Dobra, wsiadaj, wsiadaj!
Dobra, ej. Jadę.
Dobra, trzymaj się.
Ale dobrze, oni tam ogórkiem rozgniotła trochę tej ziemi tam.
Dziejuś! Ja ci mogę na czas budowy dać prezent, ale tylko na czas budowy.
No. Jaki? Dobra. A jaki?
Zaraz zobaczymy.
Ale się cieszę.
Ale tylko na...
Jestem tak podjarany tą budową.
Słyszysz?
No.
To jest tylko na czas budowy.
Dobra. Dobra. Cofa tak Janina tu? O, to Janina to nie byle siofer, ja patrzę. Nie byle siofer. A dobra, jednak siofer.
Co za problem?
<laughs> Jednak siofer, dobra.
Dobra, tak też jest dobrze, kurde.
<laughs> Jest okej. A co bierzemy?
Chodź.
No?
Dobra, bierz z jednej strony, ja biorę z drugiej.
Nie. Yc. Dobra. Niesiemy to, ale Jarek będzie w szoku.
Ale tylko na czas budowy od razu mówię.
Dobra, dobra, dobra. Jarek to będzie w szoku, jak my z tym przyjedziemy. On to widział w ogóle?
Idzie.
Widział kanapę?
Idzie, ale to tylko na czas budowy jest, kochanieńki.
Dobra. Dobra, dobra. <coughs> Ja ją pasem tu zepnę. Jedziemy. Ja siedzę. A jeszcze fotel?
Tak, ale tylko na czas budowy, dobra?
Dobra, dobra.
Tylko na czas budowy, dobra?
Dobra, okej.
Na czas budowy tylko.
Dobra, jedziemy, ja tu siedzę na kanapie. <laughs> Ale jaja. Oby nas tylko policja nie chapnęła, bo będzie przypał.
Dobra, tylko... Ale po budowie oddaj, dobra?
Oddam, oddam, no pewnie, że oddam. Nie oddam. Nie oddam.
Bo ja będę w salonie ją ustawiała.
Dobra, dobra, nie ma problemu, nie ma problemu, jest okej. Jest luz, luz. Ale ja, Jarek?
A skąd taki płot robiłeś?
No ile to z marketu kupić to rolkę takiej siatki? I kilka tych draneczek.
Zobacz, ile już rozgarniane. Co wy żeś ta tu przywieźli?
No fotel, żeby było na czym siedzieć.
Ale to tylko na czas budowy, Jarek. To tylko na czas budowy. Tylko na czas budowy
O.
Śmiałaś to do chałupy do siebie pchać.
robimy. Tak, ale w drzwiach nie zmieściłam. Będę musiała oparcie odrąbać siekierką.
Dobra, chodźcie, przerwę se zrobimy. Usiądźmy jak ludzie.
Usiądziem?
A jak?
To poczekaj, czekaj, czekaj, żeby nam słońce nie świeciło w łeb, to ja daszek zrobię.
<laughs>
Poczekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dobra, już.
Dobra. Żeby nam słońce w łeb nie świeciło, to...
Siadamy. Siadaj.
O. Elegancko, kurde, ja pierdzielę, ja pierdzielę.
Ale jaja.